W tej misie, którą tutaj mamy przedstawioną, widzimy ziarno gorczycy, a ta roślina to takie drzewko, które rośnie z tyłu, jest to morwa, dlatego że właśnie mamy jeden tutaj z cytatów, który pozwolę sobie przywołać. Chrystus mówił: gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście tej morwie, wyrwij się z korzeniem i przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna.
Codziennie, z wyjątkiem poniedziałku, można zwiedzać ogrody biblijne w Muszynie. To czwarty w Polsce, ale w tej chwili największy tego typu ogród tematyczny.
Kolejna inscenizacja przedstawia nam w sposób symboliczny górę Tabor i przemienienie Chrystusa na tej górze.
Ogrody biblijne składają się z kilku części i ułożone są w konwencji trzech świątyń: Jerozolimskiej, Kościoła Świętego Józefa Oblubieńca Najświętszej Marii Panny i Kościoła Czasów Mesjańskich.
Jesteśmy społeczeństwem obrazkowym, bardziej przemawia do nas obraz niż tekst. Stąd mówi się o tym miejscu, o tego typu ogrodach, bo to przecież nie jedyny ogród w Polsce tego typu, że to jest dzieło nowej ewangelizacji, który za pomocą obrazów przybliża teksty biblijne. Nasze obrazy, nasze kompozycje dotyczą, czyli te kompozycje zawierają zarówno rośliny, które są z nazwy wymieniane w Piśmie Świętym lub z Pisma Świętego pochodzą, jak i kompozycje poświęcone zdarzeniom lub postaciom wymienianych na kartach zarówno Starego, jak i Nowego Testamentu.
Turyści, którzy to miejsce dopiero odkrywają, bo ogród otwarto pod koniec czerwca, są zachwyceni.
Takie miejsce, gdzie można sobie chwilkę spędzić na spokojnie, pewne rzeczy może w życiu przemyśleć, pewne rzeczy gdzieś tam poukładać.
Piękna inicjatywa. Można właściwie w godzinę poznać Stary Testament, Nowy Testament, dzieje apostolskie.
Troszeczkę nowoczesności jest, tak widać, że nie jest to, widać ten XXI wiek, myślę, że widać.
Niedziela jest w ogrodach dniem ciszy, to znaczy, że można tu wchodzić i zwiedzać, ale bez przewodnika. Zresztą także w tygodniu wiele osób woli po cichu i w samotności przechadzać się alejkami pomiędzy roślinami opisywanymi w Biblii. Są jednak i tacy, którzy potrzebują przewodnika.
O pełnych godzinach oprowadzamy z przewodnikiem zarówno gości indywidualnych, jak i umówione wcześniej grupy. Oczywiście jest możliwość zwiedzania samemu. Cały ogród, nie tylko ta część, w której jesteśmy, ale cała, jeszcze dalsze zagadnienia, mają razem z ponad 180 tabliczek. I one wprowadzają, opisują to, czego dane poletko, dana sekcja dotyczy.
Wejście do ogrodów jest bezpłatne, podobnie jak korzystanie z pomocy przewodników, których jest dwoje. Muszyńskie ogrody zaprojektowała dr Zofia Włodarczyk z Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie. Instalacje biblijne to dzieło profesora Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych Karola Badyny.